tvpodkarpacie.pl.
W ramach Światowego Zjazdu Sanoczan odbył się dzień otwarty bazy Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Do dyspozycji wszystkich gości był okazały Eurokopter.
Każdy, kto chce, może przyjść, dotknąć, obejrzeć, popytać się i dowiedzieć, na czym nasza praca polega. Dzieciaki są naprawdę zadowolone i mają okazję niepowtarzalną, żeby zobaczyć to od środka, nie tylko z dołu, jak my lecimy.
Bardzo mi się podoba, bo tu jest sprzęty. Po prostu fajne.
A co najbardziej Ci się podoba w tym helikopterze?
Śmigło.
Chciałbyś kiedyś być pilotem?
Chciałbym.
Co Ci się najbardziej podoba?
To wszystko.
To są wszystko nowe maszyny, najstarsze mają chyba 4 lata. Są to śmigłowce produkcji niemiecko-francuskiej, Eurokopter.
Trudno wyobrazić sobie ratownictwo medyczne bez nowoczesnych helikopterów, szczególnie na takich terenach jak Bieszczady.
Najważniejsze jest dotarcie z wykwalifikowaną pomocą do miejsca zdarzenia i użycie wszystkiego rodzaju sprzętu i leków, które służą do ratowania życia na miejscu zdarzenia. To są albo zachorowania, gdzie mamy możliwość użycia szerokiej gamy leków dostępnych w szpitalu, czyli wygląda to, jakby dostarczyć szpital do pacjenta, lub jeśli chodzi o działania z pacjentami urazowymi, to mamy możliwość wykonywania niektórych procedur, które są wykonywane w szpitalu na miejscu zdarzenia, tak jak na przykład założenie drenu do klatki piersiowej.
Latamy wszędzie, głównie do zachorowań, do wypadków, gdzieś w góry, gdzie teren jakiś trudny jest, gdzie nie może dojechać pogotowie ratunkowe naziemne.
Sanocka baza LPR wyposażona jest w jeden śmigłowiec. Ekipa ratunkowa wylatuje średnio 2-3 razy dziennie. Dla zobrazowania skuteczności tego środka transportu wystarczy podać, że lot z Sanoka do Rzeszowa trwa niespełna 15 minut, a do Krakowa 45 minut.
Szczególnie tu w terenach właśnie górzystych, takie jak Bieszczady, no niektóre miejsca są tak oddalone, że karetka naziemna może jechać nawet i godzinę albo półtorej, szczególnie jeżeli jest brzydka pogoda zimą, a my jesteśmy to w stanie zrobić naprawdę bardzo szybko.
Szczególnie duży problem jest w zimie, w regionach górskich, kiedy czas dotarcia do pacjenta jest bardzo długi lub wręcz niemożliwy. Naszym zakresem działania obejmujemy też tereny górskie, gdzie przeprowadzamy we współpracy z GOPR-em akcje linowe, czyli to jest ewakuacja poszkodowanego, zagrożonego terenu, na przykład z okolic leśnych i z gór.
Przed nami kolejne punkty programu Światowego Zjazdu Sanoczan. Szczegóły na portalu esanok.pl.
tvpodkarpacie.pl.